Braćmi tam, gdzie Twój przemówi głos. Radości iskro Bogu, kwiecie elizejskich pól, święta na Twym świętym progu staje nasz natchniony głos. Ja wszystko zaćmi, złączy, co rozdzielił los. Wszyscy ludzie będą braćmi, tam gdzie Twój przemówi głos.
Trzymam za was kciuki, panie profesorze, do boju. Dzieciaki, dajcie głos.
O radości iskro Bogu,
Kwiecie elizejskich pól, święta na Twym świętym progu staje nasz natchniony chór. Jasność Twoja wszystko zaćmi, złączy, co rozdzielił los. Wszyscy ludzie będą braćmi, tam gdzie Twój przemówi głos.
Jasność Twoja wszystko zaćmi, złączy, co rozdzielił los. Wszyscy ludzie będą braćmi, tam gdzie Twój przemówi głos. Ona w sercu wzgórzu śpiewie, ona splocie ludzkich rąk. Z niej najlichszy robak czerpie, w niej największy nieba krąg. Wstańcie ludzie, wstańcie wszędzie, ja nowinę niosę wam. Na gwiaździstym firmamencie bliska radość błyszczy nam.
Już? Zrobiłaś? Okej. A tylko... Poseł wyszło?
Coś tam wyszło.
Co się tu ładnie uśmiechnąć.
No jak pięknie. Witam przedstawicieli S L D, Nowoczesnej, witam przedstawicieli Platformy Obywatelskiej, witam wszystkich mieszkańców, witam przedstawicieli Wiosny, przepraszam. <laughs> Wiosna jeszcze jest, jeszcze trwa, do czerwca. <laughs> Zapraszam.
I uliczną opozycję.
I tak, i witam uliczną opozycję.
Ważną rzeczą jest konstytucja ta trzeciego, trzeciego maja, ale jeszcze ważniejsza jest konstytucja obecna. Dzisiaj ta konstytucja przez obecnie rządzących niestety jest łamana. Ale to się zmieni. Zaczniemy dwudziestego szóstego maja. Idziemy na wybory do Europarlamentu, a potem na jesień wygramy wybory i wszystkich tych, którzy złamali konstytucję, najwyższy akt prawny w Rzeczpospolitej Polskiej, pójdą do więzienia!
Powiesz słowo? Chodź, Małgosia.
Poczekaj jeszcze. Kochani, jeszcze ja chciałem powiedzieć słowo, bo ja raczej czuję się tutaj jako mieszkaniec miasta, łodzianin, i byłem tutaj rok temu, było nas bardzo dużo. Uważam, że to jest ważne święto i tak jak powiedział Artur, powinniśmy teraz myśleć o tym, co nas łączy. A łączy nas konstytucja, poszanowanie tej konstytucji, łączy nas miłość do tego miasta i to, że zbliżają się wybory, które są chyba jednymi, jeżeli nie najważniejszymi wyborami od osiemdziesiątego dziewiątego roku, bo tak jak powiedzieliśmy, to jest pierwsza połowa, a druga będzie już na jesieni i musimy wygrać te wybory i każdy z nas robi tyle, ile może. I obiecuję wam i was zapewniam, że dwanaście godzin na ulicach miasta spędzam z łodzianami i także w regionie naszego województwa, więc dziękuję i liczę też na wsparcie wszystkich kandydatów, bo wszyscy z nas robią co mogą, abyśmy obudzili się w maju, a potem na jesieni w nowej rzeczywistości, dobrej rzeczywistości europejskiej, no i polskiej. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Właśnie dwudziestego szóstego maja pokażemy naszą broń. Proszę Was, abyście zagłosowali na tych, którzy chcą, aby Polska była zdrowym sercem Europy, a nie sercem Europy po zawale.
Zaproponowaliśmy i mam nadzieję, że wszystkie te partie prodemokratyczne poprą ten pomysł, wspólny pomysł, Komisję Sprawiedliwości i Pojednania. Ta komisja będzie złożona w większości sędziów i ekspertów. I ta komisja w ciągu określonego czasu, w ciągu sześciu miesięcy ma, ma z-, zrobić diagnozę Polski, diagnozę polskiego prawa.
Tak, abyśmy dobrze naprawili to prawo, bo nie wystarczy wracać do tego, co było. To po prostu nie wystarczy. Jest taki bałagan prawny, że musimy to zrobić. I druga kwestia, postawić przed Trybunałem Stanu tych, co zawinili, tych, co łamią obecnie tą konstytucję. I my tego do, do, doprowadzimy do tego, mam nadzieję, również z innymi partiami prodemokratycznymi. Przepraszam. Dziękuję Państwu bardzo.
Konstytucja, umowa społeczna jest łamana. Każde łamanie konstytucji, każde łamanie umowy społecznej prowadzi do anarchii, do rozruchów, a w konsekwencji być może nawet do dyktatury. I dlatego teraz musimy jej bronić. Bronimy jej, będziemy jej bronić, pójdziemy na wybory, wygramy te wybory. Nie będzie tak jak było, nie damy szansy na powtórkę z historii. Obronimy konstytucję, obronimy umowę społeczną, obronimy Polskę. I wszystkich Państwa zachęcam serdecznie, żebyście wszystkim swoim znajomym mówili, prosili, żeby poszli na te wybory, zagłosowali i obronili to, na co nasi przodkowie i my sami zasłużyliśmy i o co walczyliśmy. Dziękuję bardzo.
Uwaga! Tu obywatele! Uwaga! Uwaga! Tu obywatele! Uwaga! Równość! Demokracja! Wolność! Równość! Demokracja! Wolność! Równość! Demokracja! Konstytucja! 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 Konstytucja!
My żyjemy, co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączyć się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączyć się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączyć się z narodem.